Za nami piękne rondo w Tokarni, dziś oficjalnie otwarte. W klimatycznym otoczeniu pobliskiego lokalnego kościoła oraz pięknego dworu targowskiego. To rondo bezpieczne i funkcjonalne. Powstałe w ciągu drogi powiatowej o ogromnym natężeniu ruchu wielkogabarytowego. Będzie służyć nie tylko mieszkańcom pięknej gminy Tokarnia i powiatu myślenickiego, ale także turystom.
Teraz, podczas oficjalnego otwarcia, wreszcie w pełnej krasie możecie Państwo zobaczyć, jak piękny obiekt udało się zrealizować. Dzięki temu centrum Tokarni zyskało zupełnie nowe oblicze, ale to rondo decydować będzie również o rozwoju gospodarczym i poprawie bezpieczeństwa mieszkańców waszej gminy.
Serdecznie chciałbym podziękować za zakończenie tej wspaniałej inwestycji, która niezwykle poprawi bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców naszej gminy. Miałem tę przyjemność, że nasza gmina dołożyła swoją cegiełkę właśnie, aby ta inwestycja mogła się zakończyć i aby ona mogła wyglądać właśnie tak, jak teraz wygląda. Jeszcze raz z całego serca chciałem wszystkim podziękować, całemu zarządowi, starostom, no i liczę oczywiście na kolejne inwestycje w naszej gminie.
Bardzo dziękuję w imieniu waszym i swoim własnym jako radny powiatowy, władzom Starostwa Powiatowego, wszystkim tym, którzy zajęli się tym rondem, którzy budowali to rondo. Dziękuję wójtowi gminy, że mogliśmy to rondo wybudować. Serdecznie dziękuję wam wszystkim za to, że nie mieliśmy problemu przy budowie tego ronda.